Paweł nie oddał Patrykowi długu i ten wynajął do jego wyegzekwowania dwóch chuliganów, którzy grożą Pawłowi, że jeśli nie odda pieniędzy, to go pobiją.
Jak tam, mordo?
Paweł jest przerażony, dlatego ukradł dyrektorowi sto pięćdziesiąt złotych oraz pożyczył od kolegi kolejne pięćdziesiąt i zamierza przekupić bandytów, by dali mu spokój.
No...
No to miał być tysiak, gdzie jest tysiak?
Ale panowie, wy i tak bierzecie dwadzieścia procent, więc macie tutaj dwie stówy i może zapomnimy tak o całej sprawie.
Gość nas chyba chce przekupić.
No chyba tak.
Ale panowie, to jest jakieś nieporozumienie. No ja pożyczyłem tysiąca od tego Patryka, no bo chciałem kupić prezent mojej dziewczynie, no bądźcie też ludźmi, zrozumcie to, no.
Młody, a nas nie obchodzi ani twoja dziewczyna, ani jakiś, ani jakiś prezent dla niej. Za godzinę masz mieć tutaj tysiaka. Jak nie, to po tobie, rozumiesz?
Jak tysiaka, przecież dostaliście dwieście złotych.
Jakie dwieście złotych? Widziałeś tu jakieś dwie stówy?
Pierwsze słyszę.
Przecież to jest oszustwo, no tak nie można.
A do szóstu mnie wyzywasz? Co ty sobie myślisz?
Ej, zostawcie go! Gdzie? Przecież umawialiśmy się, że miało nie być żadnego bicia, nie?
No miało nie być bicia kasetem. To są dwie różne sprawy.
Dobra, rezygnuję z waszych...
A co ty myślisz, że może nam dupę zawracać, a teraz nas tak zlać?
Nie.
O nie.
Panowie, ale dostaliście przecież dwieście złotych.
Umawialiśmy się na dwadzieścia procent. Weźcie je i dajcie nam spokój.
Gościu, damy wam spokój, jak dostaniemy tysiaka. Tutaj będziemy czekać na was.
Jakiego w ogóle tysiaka? O czym ty, człowieku, mówisz?
Gościu, jeszcze jedno słowo, a inaczej pogadamy, jasne? Jasne to jest, słyszysz?
No dobra, dobra, dobra.
Tak myślałem, że jasne.
Na razie.
W porządku?
Boli jak cholera.
Kurde, co ja zrobiłem? Ja już nie chcę żadnej kasy, niech mi Paweł nic nie oddaje, tylko niech te typy się od nas odczepią. Cholera, co ja sobie myślałem? Ale ze mnie idiota.
Paweł i Patryk są przerażeni. Nie mają pojęcia, co teraz zrobić.
Stary, mamy przewalone po prostu.
Stary, musimy iść do dyrektora i mu o tym powiedzieć.
Ale nie możemy iść do dyrektora.
No niby dlaczego?
Bo się dowie, że mu zwinąłem portfel.
No to masz lepszy pomysł?
Słuchaj, gdybyś nie zachował się jak debil, to do niczego by nie doszło.
O, jakbyś mi oddał kasę, to też nic by się nie stało.
Nie tak łatwo uzbierać tysiąc chyba, wiesz?
O, wiem, bo ten, który pożyczyłeś ode mnie, sam zbierałem długo.
Dobra, słuchaj, nie kłóćmy się, mamy ważniejsze sprawy do roboty, no.
Co robimy?
Nie wiem, może będziemy chodzić po szkole i kraść od wszystkich pieniądze, co ty na to?
Ty tak na serio?
No?
A nie prościej pogadać z Gabryszką, żeby oddała ci tą bransoletkę?
Nie, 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 nie będę gadał.
No jak ty nie chcesz, to ja z nią pogadam.
Słuchaj, ale Patryk, no poczekaj, dobrze wiesz, że to tak nie działa. Dzisiaj przyjdy, przyszli po jednego tysiąca, a jutro przyjdą po kolejnego. Wyjścia są dwa, albo się im postawimy, albo po prostu trzeba zwiewać.
To, to ja wolę zwiewać.
Słuchaj, mam pomysł. A jakby tak poczekać po prostu w szkole, może im się znudzi to czekanie na nas i, i odpuszczą, a my w tym czasie akurat znajdziemy pomysł, jak zdobyć tą kasę. Co na to?
Przynajmniej brzmi
O,
No zawsze to jakiś pomysł,
trochę lepiej.
jak dobrze, że się pogodziliście.
nie? Tak, kochanie, pogodziliśmy się. No mówiłem ci, że to tylko mała sprzeczka.
Paweł, chciałam ci przypomnieć, że po szkole idziemy na zakupy, okej?
No zakupy.
Zakupy? A p- czy my przypadkiem nie mieliśmy czegoś zrobić po szkole, Paweł?
Co?
No, bo widzisz, Gabrysiu, bo jak mi...
Ja nie chcę słyszeć żadnych wymówek. To, pierwszy, to ty pierwszy się ze mną umówiłeś, a nie z nim, więc odłóżcie to, co macie zrobić na później, dobrze?
Ale Gabrysia, no proszę cię.
Skończyłam. Pa, kotku.
O. Ciekawe, jak mam iść z Gabrysią na zakupy, jak nie mogę wyjść ze szkoły, bo dostanę łomot. Mam przesrane. Dodatkowo nie mogę powiedzieć jej prawdy, bo mi głupio, że kupiłem jej bransoletkę na kredyt, którego nie mogę spłacić. Jestem w czarnej dupie.